Zaczynamy kolejną audycję z Anuluj Dług. Z nami w studiu pani Anna Stankiewicz-Malec, szef działu prawnego portalu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o pełnomocnikach. Czy warto go mieć?
Tak, czy warto mieć pełnomocnika? O tym tak naprawdę, jaka jest różnica pomiędzy adwokatem, radcą prawnym i czy faktycznie posiadanie pełnomocnika niesie za sobą jakieś konsekwencje dla nas pozytywne bądź też bardziej negatywne w korespondencji z windykacją, z windykatorem czy też z komornikiem.
Mhm.
Dlatego, że jak za każdym razem chcemy Państwu zaproponować na, tutaj w audycji w radiu jakiś, jakiś temat, jakiś nowy program i przedstawić nowy problem. Szczególnie inspirujące są historie, z którymi Państwo się do nas zwracają, dlatego też za każdym razem są to historie z życia wzięte. Dlaczego warto mieć pełnomocnika?
Mhm.
Ostatnio spotykamy się z takimi sytuacjami, często również na etapie postępowania egzekucyjnego nawet, kiedy klienci, pytając o radę, bądź też już sami zwrócili się do komornika czy do firmy windykacyjnej z korespondencją, na przykład właśnie do firmy windykacyjnej. Okazało się, że firma przysłała do nas kolejne roszczenie, roszczenie jest przedawnione, nie reagowaliśmy, ale jak to firma windykacyjna nie daje za wygraną, dalej nęka nas telefonami, nęka nas pismami, więc tu pojawia się możliwość odpowiedzi i takie korespondencje przez klientów były kierowane, że ta, te należności, które są żądane przez firmę windykacyjną, są już dawno przedawnione, dlatego też są nienależne i takie osoby, uświadamiając firmie windykacyjnej, proszą o to, żeby już taka firma nie nękała dalej konkretne osoby. Często w odpowiedzi, tak jak <laughs> widzimy w otrzymywanej korespondencji od klientów, że taka od, odpowiedź jest kompletnie ignorowana. Nie ma w ogóle reakcji na to, a w odpowiedzi na to pismo przychodzi jedynie informacja znowu z uporem maniaka firma windykacyjna po raz kolejny wskazuje, że dług istnieje i należności trzeba płacić i ani słowem nie odnosi się do właśnie argumentacji podniesionej w piśmie, że należność jest przedawniona.
Mhm. Czyli jeżeli sami działamy i odpowiadamy na, na takie pismo, to często możemy być po prostu zlekceważeni.
Zgadza się i często z zasady takie osoby są lekceważone. Już inaczej wygląda sytuacja, kiedy takie pismo skierowane jest od profesjonalnego pełnomocnika, adwokata bądź też radcy prawnego. Tu już jest to cięższy kaliber, tak można nazwać, <clears throat> tego pisma, ponieważ firma windykacyjna powinna sobie zdawać sprawę, <laughs> mówię powinna sobie zdawać sprawę, bo jest to różnie, ale jest, jest już tutaj skuteczniejsze jednak działanie tego pełnomocnika, że kiedy mogą sobie pozwolić na sytuację ignorowania osoby fizycznej i stosowania dalszych nacisków, tak, czyli tej dalszej manipulacji, która ma no, po prostu na celu jedynie zmuszenie nas i utwierdzenie nas tym, że mimo wszystko my Ci nie damy spokoju, aż zapłacisz.
Mhm. Mhm.
Tak tutaj, kiedy już pismo jest skierowane z kancelarii adwokackiej czy kancelarii radcy prawnego, firma windykacyjna powinna sobie uświadomić, że tu się żarty kończą i powinna dać spokój z kierowaniem takich pism i nękaniem osoby, ponieważ właśnie w tym momencie, kiedy my udzielamy pełnomocnictwa do prowadzenia spraw właśnie profesjonalnemu, profesjonalnemu pełnomocnikowi, takiemu jak adwokat czy radca prawny, zdejmujemy z siebie ten ciężar prowadzenia postępowania, czy też sądowego, czy też przedsądowego, czy też właśnie na procesie, w procesie windykacyjnym, czy na etapie egzekucji, ponieważ na każdym etapie możemy udzielić pełnomocnictwa do prowadzenia swoich spraw.
Mhm. Czyli na dobrą sprawę, w momencie, w którym um, windykator dostaje takie pismo nie od nas, ale od profesjonalisty, to też zdaje sobie sprawę, że no już w tym momencie nie będzie mógł dalej wysyłać takich pism, że tutaj już ma do czynienia z kimś innym, z kimś, kto się zna na rzeczy.
Powinien dać sobie sprawę, tak, ponieważ e, szczególnie e, wykorzystywanie niewiedzy, nieznajomości prawa i e, działanie z takim uporem, z natarczywością, e, z przesyłaniem pism, z kierowaniem telefonów do, do osoby fizycznej, e, w tym momencie powinno przestać już działać, ponieważ taka osoba nawet jeżeli po udzieleniu pełnomocnictwa, nawet jeżeli otrzymuje taką korespondencję bądź też telefony, e, powinna poinformować właśnie firmę windykacyjną, że e, zostało udzielone pełnomocnictwo i od tego momentu bardzo proszę kontaktować się z moim mecenasem w tej sprawie, ponieważ on będzie dalej prowadził już ewentualne rozmowy z Państwem. Bardzo często to działa, także zachęcam do korzystania z takiej formy, ponieważ każdy jednak w swojej sprawie kieruje się często emocjami. To jest naturalne, to jest normalne, że denerwujemy się, ponieważ chodzi o nasze pieniądze, ponieważ chodzi o nasze rodziny, o nasze domy, o nasz majątek. Dlatego często spojrzenie i pokierowanie przez osobę, która jest zupełnie neutralna, z takim zimnym, racjonalnym spojrzeniem na sprawę, może bardzo dużo pomóc, ponieważ często w emocjach możemy podjąć złe decyzje, niepotrzebne kroki, które no, narażą nas na nie tyle dodatkowe koszty, co na, co na dodatkowe nerwy na pewno. A dzięki temu, że możemy udzielić pełnomocnictwa profesjonalnemu pełnomocnikowi, możemy sobie zaoszczędzić nerwów, czasu i być pewnym tego, że sprawy są prowadzone tak, jak powinno być, zgodnie z przepisami prawa.
Mhm. Do rozmowy jeszcze wrócimy, teraz zapraszamy na chwilę muzyki.